Jak się sprawuje nasz bank energii w naszym off-gridzie? To jest, jak wiecie, już Wam pewnie pokazywałem C E R N z sześć tysięcy cykli niby, LiFePO cztery, dwadzieścia cztery wolty, sto amperogodzin. Może dam niżej, pod kibelkiem. <laughs> Tutaj widzicie, co tutaj siedzi. Tutaj są kable, przewody pięćdziesiąt milimetrów kwadratowych. Czyli szczerze mówiąc, aż aż tutaj są nasze stare akumulatory kwasowe. Yy, robiłem testy, mam nadzieję, że już film widzieliście. Ten ma około dziesięć i pół amperogodziny, ten niecałych siedem amperogodzin. Także delikatnie mówiąc trubki. Oczywiście jest dzisiaj słoneczko, ogólnie sieć jest cały czas wyłączona, zewnętrzna. Grzejemy boiler, y, biawarowski półtora, y, kilowata. Woda już cieplutka. Y, jak widzimy, y, albo i zobaczymy, dwieście jedenaście mamy voltów z pod obciążeniem z panela, jeden przecinek czterdzieści trzy kilowata. No tyle to pobiera, więcej na razie tam lodówka chyba na razie nie chodzi. Jak się włączy, to pewnie tam z pięćdziesiąt watków dojdzie. Dzisiaj jeszcze... O, co tutaj mamy? O, napięcie ustawiłem dwadzieścia osiem i pół wolta, tak naprawdę na akumulatorze jest dwadzieścia siedem i pół. To nie chodzi, że jest spadek napięcia, bo, e, kable mamy konkretne. Tylko chodzi po prostu, że ten inwerter mój po prostu wolta sobie tutaj w tym napięciu akumulatora jakby dodaje. Także już go rozszyfrowałem. Tutaj mamy jeden amper, ale to tylko tak jeden w prawo, w lewo. Tutaj o, widzicie, albo charge, albo nic nie ładuje. Ogólnie utrzymuje się zawsze napięcie, jak wiadomo, wystarcza jest, wystarczająca jest ilość energii z fotowoltaiki dwadzieścia osiem i pół wolta. Yy, jak to ustawiłem? Tak jak już we-, pewnie Wam pokazywałem. Yy, zakres, yy, w środku jest B M S, jest osiem ogniw. Minimum ogniwo LiFePO cztery możemy rozładować do dwa i dwa wolta razy osiem daje nam siedemnaście i sześć wolta. Maksymalnie coś koło dwudziestu ośmiu i ośmiu, bo to jest trzy sześćdziesiąt pięć razy osiem, tak? Czyli ogniwo działa od dwóch i dwóch teoretycznie do trzech sześćdziesięciu pięciu. Ja bym wolał, żeby ono działało tak od dwóch i pół do trzech i sześć, czyli od dwudziestu voltów i dochodzimy aż do dwudziestu ośmiu voltów, tak? Czyli jak ja mam teraz ustawione dwadzieścia osiem i pół, czyli tak naprawdę dwadzieścia siedem i pół, prawie jest naładowany tak według mnie na dziewięćdziesiąt procent, wtedy plus minus. Sorry, mam trochę brudne ręce, bo dzisiaj w Hondzie, e, wymieniałem klocki z przodu, nie wiem, filmek pewnie się pokaże później. I nie mogę jeszcze tak tego szybko odmyć. <laughs> Jestem na działce. A robiłem to w garażu i słuchajcie, mm, nie da się, że tak powiem, mm, Użytkować tego tak według mnie yy, nie ma sensu, znaczy na sto procent, czyli tutaj bym ustawił na fulla, ponieważ jakbym ustawił na fulla, a ten inwerter mam ustawiony user defined, czyli yy, własne yy, parametry napięcia, yy, kiedy ma się jakby z akumulatora wyłączyć na sieć, w razie sieć byłaby podłączona, tak? A wiadomo, no bo w tej chwili tylko są panele i tylko mamy akumulator i to wiadomo, jest fajna pogoda, mam już teraz przecież tych sześć paneli, więc yy, tak naprawdę z takim bankiem energii to jestem już yy, naprawdę, w ogóle sieć jest całkowicie wyłączona od tygodnia. Jest dzisiaj yy, ładna pogoda w tej chwili. Yy, po, o, jakieś te, nie wiem co to za ptaki, jakieś szpaki czy czyżyki, one na takie latające owady polują al, albo wybierają mi trawę. No jedno z tych dwóch coś tam sobie dziobią, niech sobie dziobią, nie będziemy ich ganiać, nie będziemy im bronić, niech tam dziubią dobre rzeczy. System do podlewania firmy Gardena chodzi. Jeden sobie tutaj mały podlewa, duży, o tutaj też te szpaczki chodzą. Tylko jak wyjdę, to od razu uciekają. Tutaj też podlewa pięknie, ładnie. Także, no to jeszcze jakiś z AliExpress do perelki. Także słuchajcie, grzejemy wodę do pięćdziesięciu stopni, ustawiłem yy, i właśnie jak dla Was mówiłem, pokażę Wam jeszcze raz nastawy. Czyli idziemy S B U, dwadzieścia amperów max ładowanie jako U P S, user defined, czyli wiadomo opcje napięciowe, pięćdziesiąt herców, dwieście trzydzieści woltów. Yy, jakbym chciał ładować akumulator z sieci, max dwa ampery sobie mogłem ustawić i teraz tak, przy dwudziestu dwóch yy, napięciu przejdzie nam na, na sieć zewnętrzną, jeżeli akumulator by się rozładował. Oczywiście sieć zewnętrzna jest wyłączona, czyli tak naprawdę nie dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia jeden, czyli też nie do końca go, że tak powiem, będziemy rozładowywać, ponieważ jak Wam jeszcze raz y, mówiłem, y, dwadzieścia dwa tutaj, to tak naprawdę dwadzieścia jeden ma wtedy akumulator. No próg y, jakby stałej takiej float to jest dwadzieścia osiem i pół, O S O T, czyli tylko y, panele fotowoltaiczne mogą ładować mój akumulator. To jest mniej ważne, mniej ważne, to jakieś alarmy, przełączenia, bypassy. To jest napięcie takie bulk, można powiedzieć, to na dwadzieścia osiem i sześć wolta. Fla, float na dwadzieścia osiem i pół, czyli takie ciągłe napięcie, czyli ładujemy akumulator tak i później float idzie w linii prostej na dwadzieścia osiem, czyli mało różnicy i dla mnie to się sprawdza, według dob-, mnie dobrze ustawiłem. I tutaj low level, czyli wyłącza się jakby w ogóle, żeby nie rozwalić naszego akumulatora przy dwudziestu jednym woltach, czyli przy dwudziestu. Oczywiście, jak wiemy, bo volt zaniża. Jak wiemy, on ma w środku B M S-a, ten B M S też go chroni, więc o tyle jest spoko z tymi akumulatorami, tak zobaczcie naprawdę, że ani go nie przeładujesz, ani go za mocno nie rozładujesz.
No bo B M S jakby chroni, więc to, co ustawimy sobie na inwerterze, to sobie ustawimy, ale tutaj jeszcze mamy, jak to się mówi, drugie pole do działania, drugie zabezpieczenie, czyli B M S wbudowany w ten nasz akumulator. Ja go już rozkręcałem, mam nadzieję, że film już widzieliście, albo dodam to może właśnie w tej chwili, jak to tam się sprawuje. Dodam, że ta, y, pierwsza jakby część filmu nagrywałem grubo tydzień temu, więc już ponad tydzień czasu mi ten bank energii chodzi, jestem z niego bardzo mocno zadowolony. Jest super jakości, ma deklarowaną pojemność, zrobię wam test, jak, jak to robiłem. Ma te obie-, deklarowane sto amperogodzin. Podoba mi się to. E, załatwimy to takim wattmeterkiem i przetwornicą, obciążenie i tam wyskoczy nam amperogodziny. Będziemy to obciążać około tam pięćdziesięcioma amperami, czyli tak dość konkretnie będzie miał maleńki co robić. Może trochę mniej, może damy czterdzieści, nie. Ustawimy, słuchajcie, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści amperów ustawimy i wtedy w około trzy godziny z hakiem powinien nam się rozładować, że tak powiem, do zera, bo sto amperogodzin, czyli dzielimy na trzydzieści, no to tam trzy godziny dwadzieścia minut i będzie całkowicie, e, rozładowany. Także polecam, działa to super. Jeszcze pokażę Wam panele, jak, jak mnie ten mój system nie, nie zaopaskudzi. sześć sztuk, ja Solar trzysta osiemdziesiąt pięć, słoneczko, lekkie chmurki dzisiaj, także dzisiaj ładnie to wszystko funkcjonuje. Także jesteśmy, słuchajcie, typowo off-gridówka i naprawdę jestem z tego zadowolony. Tak jak jeszcze raz Wam mówiłem, już pewnie nie polecam akumulatorów kwasowych, a jeżeli już, bo nie macie pieniędzy, no ja go sprawdziłem z AliExpress, yy, polecam, firma Cerns, yy, no to okej, macie jakieś tam dwa akumulatory, jeżeli macie system dwudziestooczterowoltowy jak ja, no to wtedy ten balanser, tutaj kliknijcie, ten balanser Wam polecam i musicie go mieć, ponieważ zawsze jeden akumulator będzie słabszy, drugi lepszy i to będzie tragicznie działało. I jeden i drugi przez to, że tak powiem, bardzo szybko siądzie. Także słuchajcie, to tyle w, w kwestii pokazania, że to działa przy moim sławnym już kibelku, możecie się <laughs> śmiać lub nie, ale według mnie jest wszystko zrobione tak naprawdę głupio odporne, okej, no nie można tutaj wodostrzelić w to czy coś takiego, tak? Ale generalnie nie ma tutaj problemu, nic takiego się nie dzieje, tutaj ciepłą wodę sobie odkręciłem, już cieplutka leci, a to już jak wiecie czeka na podłączenie turbiny, która mam nadzieję, że w ciągu dwóch tygodni wyląduje na dachu. Jej testy niebawem albo już były na moim kanale. Także mam nadzieję, że sprzedał się filmek. Widzicie, jak to fajnie funkcjonuje. Żadnych problemów. Ktoś powie, Adam, no słuchajcie, tu wszystko jest tak naprawdę przemyślane. Wszystko jest dobrze pozaciskiwane, że tak powiem. Nie powiem tak, nie, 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 nie wiem, co tu mogłoby się stać, żeby się zadziać. No oczywiście awaria in, inwertera, ale na to nie mamy jakby wpływu, tak? No chodzi jak chodzi. Generalnie wszystko jest dobrze skręcone, nic tutaj nie, nie ma prawa, wiecie, że jest poluzowane. Jeszcze ja co roku sprawdzam, dociskam, wiecie, śrubki w tych różnych bezpiecznikach, żeby tam te kable były dość mocno przykręcone, żeby nie było, że tak powiem, słabego przejścia, bo wtedy to nam będzie się grzało i faktycznie może dojść do jakichś tam pożarów. No bank energii jest naprawdę w środku, rozkręcałem, super wykonany, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, ma B M S a, dodatkowo tutaj też jest ustawione wszystko na niego bezpiecznie, że nic mu się nie stanie, czyli działa to powiedzmy idiotoodpornie. E, oczywiście musimy zwracać na uwagę, no to jest domek letni, przynajmniej u mnie ten, że no, te akumulatory poniżej zera nie można ładować. E, nie wiem, czy ma ten B M S w środku w sobie taką funkcję, że poniżej zera wolta odetnie nam jakby napięcie na klemach, żebyśmy nie mogli go ładować. Znaczy rozładowywać możemy poniżej zera stopni, ale nie możemy akumulatorów litowo-żelazowych ładować, gdy temperatura spadnie poniżej zera stopni, ponieważ on się uszkodzi. Tak to wygląda. To na razie, hej.